Japońska strona, która zapowiada drugi sezon Powstania Smoków, podała bardzo ważne informacje. Informacje odnośnie planów Lorda Rasa, Zakazanej Piątki, a także tajemniczej podróży ninja i o tym wszystkim sobie dzisiaj porozmawiamy. Rozpoczyna się nowy, zły plan sił ciemności. Tym, co Ras próbuje uwolnić poprzez rytuał Krwawego Księżyca, jest Zakazana Piątka. Mistrzowie złych żywiołów, którzy niegdyś podbili świat. Ninja postanawiają wyruszyć w podróż szkoleniową, aby powstrzymać Zakazaną Piątkę. Ninja, opanujcie legendarną technikę powstającego smoka i chrońcie pokój na świecie. Niby to tylko kilka zdań, a cała masa naprawdę świetnych i bardzo ciekawych informacji się tam znalazła. Po pierwsze, znamy dokładny plan Lorda Rasa, a także wiemy, na czym polega rytuał Krwawego Księżyca. Z jego pomocą nasz tygrys będzie chciał uwolnić tak zwaną zakazaną piątkę, czyli piątkę starożytnych, złych mistrzów żywiołów, którzy niegdyś panowali nad całym światem. No, trzeba przyznać, brzmi to bardzo ciekawie i bardzo interesująco. Wygląda na to, że tym razem kolejny sekret z przeszłości zostanie nam ujawniony, jednak to nie Wu za niego odpowiada, a pierwszy mistrz Spinjitzu. Jestem przekonany, że te postacie są równie stare co on i jeśli z kimś walczyły, to właśnie z pierwszym mistrzem Spinjitzu. W zestawie siedemset osiemnaście dziewiętnaście mamy książkę o zakazanej piątce, z której prawdopodobnie ninja się o nich dowiedzą. Co ciekawe, na jednej ze stron prawdopodobnie widnieje podobizna jednego z jej członków, ale to nie jest w żaden sposób potwierdzone, że to któryś z nich. Zaciekawiło mnie też, że mamy tak zwane złe żywioły, mroczne żywioły. Widocznie moce żywiołów dzielą się na te dobre i na te złe. Być może dobre to te, które pochodzą od siedmiu smoków źródła, no a złe to te, które pochodzą od Oni? Czy to jest w ogóle możliwe, żeby te ciemne demony dały komukolwiek jakąkolwiek moc żywiołu? Prawdę powiedziawszy, po powstaniu smoków można spodziewać się dosłownie wszystkiego, więc jeśli tak będzie, to ja w żaden sposób zaskoczony nie będę. I ostatnia rzecz to to, że ninja, żeby powstrzymać zakazaną piątkę, będą musieli nauczyć się techniki powstającego smoka. Teraz w końcu wiadomo, czym są te Spinjitzu cosie, które dostaliśmy w styczniu jako zestawy. Szczerze przyznam, że jako sety no nie prezentują się najlepiej, trzeba to powiedzieć wprost. Jednak same w sobie są bardzo ważne, bo przedstawiają tą technikę powstającego smoka, której w drugim sezonie ninja będą musieli się nauczyć, żeby pokonać Lorda Rasa, jak i samą zakazaną piątkę, żeby im przeszkodzić w ponownym przejęciu władzy nad światem. Wygląda na to, że ta starożytna zakazana piątka to jakieś bardzo stare i bardzo potężne zagrożenie. Być może nawet potężniejsze od Mrocznego Władcy. Powiedzmy sobie wprost, Mroczny Władca świata tak naprawdę nigdy nie podbił w porównaniu do tych pięciu postaci, o których nie wiemy jeszcze tak naprawdę nic. Jeśli udało im się przejąć władzę nad światem, to można sobie tylko wyobrażać, jak potężne są to istoty. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tych naprawdę niesamowitych nowych informacjach. Tymczasem ja się żegnam i do następnego. Hej!